Chcesz tanio tankować? Orlen obiecują zniżki nawet do 15 groszy na litrze i 10% rabatu na hot doga. Oszczędzisz nawet 500 rocznie. Wystarczy, że kupisz 50 akcji spółki. Cena zawrotne 3,5 tysiąca złotych. Czy warto? No jasne, że nie. Orlen to jest spółka państwowa i może zaszkodzić inwestorowi, bo jej celem nie jest zarabiać, tylko realizować cele aktualnie rządzącej partii. Na przykład w 2020 Orlen kupił gazety regionalne. No bo wiecie, sprzedaż diesla i Kuriera Lubelskiego, no to jest prawie to samo, nie? Partie się zmienią, Orlen zrobi fikołka, a ty zostaniesz z akcjami, które w sumie nie wiadomo, gdzie skończą. No bo kto wie, może następnym razem Orlen na przykład kupi lodziarnię. I teraz, czy to znaczy, że ja nigdy nie kupię Orlenu? No wręcz przeciwnie, akurat właśnie teraz mam Orlen. A dlaczego go kupiłem? Bo pokazały mi to algorytmy, czyli dokładny poziom, kiedy mam wejść i gdzie ustawić zlecenie zabezpieczające. I dzięki temu ja nie muszę zgadywać, ja po prostu wiem, że na tym zarobię. Czyli jak inwestować, to nie w spółki, które robią dobrze politykowi, tylko takie, które zarabiają i mają wyniki. A jak przestaną zarabiać, zaczną spadać, to trzeba je szybko sprzedać. Jak chcesz wiedzieć, jak znajdować takie spółki i kiedy je sprzedać, obserwuj ten kanał.